No siema, witamy w drugiej części tej cudownej gry. Wczoraj był scenariusz niestandardowy, to teraz będzie gra wieloosobowa. Zespół. Tutaj mamy Wyspy Brytyjskie, dobra. Pamiętajcie o, o subie. Dobijamy dwieście pięćdziesiąt subów do końca roku. Fascynujący długopis i fascynująca mapa. Kawałek Francji, Irlandia, Wielka Brytania. Dobra. To zacznijmy na Irlandii. O, jestem Team Czarny. No dobra. Niech będzie. Jaka, jaki jest procent szans, że przejmę całą Irlandię? <laughs> Dosyć mały. pięć procent szans. pięć procent szans to jest bardzo optymistyczny wynik moim zdaniem. Rośnij w siłę! O, tak, tak. Ty rośnij w siłę, a ja ciebie zjem. Tak, to jest idealny pomysł. Dobra. No i rozjechany. Dobra. Kluczem jest to, żeby nie atakować wszystkich od razu, tylko żeby zachować garstkę tej siły, żeby się ewentualnie obronić przed jakimiś silny, silniejszymi państwami, na przykład to coś. Jakimiś, przed jakimiś kolosami. Powiedziałem o oszczędzaniu siły. Ja. O, rączka. Też dam rączkę. Co powiesz o pakcie o nieagresji? O, podpisałeś pak o, pakt o nieagresji. No i, no i to się ma rozumieć. A z tym? Poprosiłeś. Ciekawe, czy się zgodzi. Tak, mam do niego przejście. No, ja pier... No i to jest właśnie to. No. Halo, żółty. Super. Dwie minuty. Dobra, bitwa królewska. Na całym świecie, okej. Trochę w to grałem i po prostu daleko nie zaszedłem. Okej. Świat. No to gdzie zaczniemy? Zaczniemy oczywiście w po, po, w po, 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 po Polsce zaczniemy. No a jak?
Hmm. Gdzieś w Poznaniu, powiedzmy. O. To jest, to jest taki fajny kąsek. O nie. No, rozszerz się. Dziękuję. <laughs> Co za mózg. O, jeszcze biały idzie. Ujujuj. O nie. Skandynawia jest niepokojąca. Ja bym się teraz wzmocnił trochę. Ewentualnie tutaj bym Irlandię zdobył. O. No i właśnie o tym mówię. No, no to już, już pogrz... A, jeszcze mnie zdradził. A nie, tu, tutaj zdobywam chyba. Nie, nie zdobywam. Dobra, uciekamy do Skandynawii, ale co ja zrobię w tej Skandynawii? Jak najwięcej statków wysyłaj. Dwa statki udało mi się. Ciekawe, czy dadzą radę. Nie, nie dadzą rady. <laughs> No dobra, bałwan, czyli pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Afryka. Super. Następny konkurs. Jaki jestem? Czarny? Proszę, czarny. Biały, no nie, no nie. Ja bym tutaj poszedł. Nie no, na Cypr, bez przesady na Cypr. Czerwony jakiś, dobra. Dawaj, stówka. sto procent. Żeby, żeby się teraz rozszerzyć, o. Cyk. Miażdżyj go, miażdżyj go. Kurde, biali mnie otaczają.
Czerwony to jest chyba neutralny. O, próbują mi się wbić na plecy. Czerwony! Co? Nie, czemu jestem... No super. No, czerwony! No, no skąd taka siła? No i go nie zaatakują. Po, po co? Nie zaatakują go. To już nie ma ratunku, nie? No, pomóżcie mi, halo! No i to jest właśnie to. Ty wspomagają mnie. Dzięki. No i zero. No świetnie. No, wspierają mnie. No fajnie mnie wspieracie. Tak mnie wspieracie, że mam zero dolarów. Aha. Aha. Super. Dajcie mi ten zespół. Ty właśnie. Na Dżakarcie się zrespię. Dawaj Dżakarta. Dobra, na Borneo. Tutaj bliżej się przytul się do niego. Ja nie mogę. Dobra, wszystko, wszystko w rozwój. Wszystko w rozwój na razie. Żeby się powiększyć. Oho.
To weź te wysepki przynajmniej przejmij. Od Wietnamu. No i w sumie tutaj się kończy nasza przygoda. Fajnie było. Jej, pokój! Aha, statek się zatrzymał, okej. Udało się zremisować. Ostatnia gierka w zespół. A nie, w bałwana, a potem w zespół. Uuu. Znowu to samo. Dobra, dawaj tą Francję jednak. Dawaj tą Francję. Hello. Całą Francję mamy opanowaną. O. dwadzieścia dwa tysiące, trzydzieści jeden tysięcy. O. No dawaj. O kurde, jaki ty silny jesteś. Ej. Nie. Proszę, nie, przestań. No nie, no super, świetnie po prostu. No. No co to jest? Wchodzi jak w masło, no. Ej, gdzieś indziej się ewakuuj. Póki możesz. To jestem ja? Tak, dobra, będę taką... Takim malutkim wypierdkiem. Dobra. Dobili do brzegu. Mam dwa piksele.
O, zauważył mnie. No to jak ktoś inny. No i to jest właśnie to. Dobra. Na tym kończymy. Do zobaczenia kiedyś.